Miała być bajkowa podróż poślubna. Okazała się brutalnym morderstwem. Bradley Dawson i Christie Chen po zaledwie 5 miesiącach małżeństwa polecieli na spóźnioną podróż poślubną do egzotycznego kurortu, z której tylko on wrócił żywy. Już ci o tym opowiem, a ty w międzyczasie napisz w komentarzu Gary, bo mam dla ciebie prezent. Bradley Dawson pracował w IT, a Christie Chen była farmaceutką. Ich związek był błyskawiczny. Poznali się, zakochali, a niedługo później, w lutym 2022 roku, pobrali się w Memphis. Choć wzięli ślub zimą, miesiąc miodowy zaplanowali na lipiec, wybierając jeden z najbardziej ekskluzywnych kurortów na wyspie Fidżi. 7 lipca zameldowali się w luksusowym apartamencie i wszystko miało być idealne. Miało. Jednak 2 dni później pokój odwiedziła pokojówka i odkryła, że Christie leżała martwa z poważnymi obrażeniami głowy. Pokojówka natychmiast wezwała służby, ale jak się okazało, Bradley'a nie było. Policja musiała działać błyskawicznie. Nie wiedzieli, czy sam padł ofiarą, czy może był sprawcą. Wkrótce odkryto, że próbował uciec. Miał przy sobie paszport oraz swoje rzeczy i próbował kajakiem dopłynąć na sąsiednią wyspę. Po zatrzymaniu Bradley twierdził, że pokłócili się, a on zostawił Christie żywą, żeby ochłonęła. Wersja ta jednak nie przekonała śledczych, a dowody jeszcze bardziej wskazywały na niego. Został skazany na dożywocie z możliwością ubiegania się o zwolnienie po 18 latach. Tak jak wspomniałem, mam dla ciebie prezent. Napisz teraz w komentarzu Gary, aby go odebrać.